Pokażemy dziś Państwu jedną z możliwości, jakie daje drukarka O K I z białym tonerem. Wykonamy nadruk na koszulce kolorowej z folii Laser Dark No Cut. Motyw na koszulkę wydrukujemy z programu graficznego Corel. Importujemy grafikę. Może być ona zapisana w postaci P S D, J P G czy P N G. Grafika powinna być przygotowana na przezroczystym tle. Obraz dopasowujemy do wielkości koszulki. Aby wydrukować plik, klikamy drukuj, wybieramy drukarkę, w tym przypadku O K I E S siedemdziesiąt cztery jedenaście. We właściwościach drukarki musimy wybrać podajnik, z którego będziemy drukowali nasz nośnik. Tutaj będzie to podajnik uniwersalny. W zakładce Zaawansowane musimy wybrać typ nośnika podczas druku. W naszym przypadku będzie to Films, czyli folia. Dodatkowo klikamy jeszcze raz podajnik uniwersalny. W zakładce Job Option mamy zaznaczoną funkcję Mirror Print, czyli odbicie lustrzane, które będzie potrzebne przy drukowaniu na folii Laser Dark No Cut. Klikamy OK, zastosuj i drukuj. Po wydruku musimy zgrzać ze sobą dwa nośniki, folię i papier. Zaczynamy od podgrzania dolnej płyty w czasie około czterdziestu sekund. Na prasie układamy folię transferową, na niej papier B, zamykamy prasę i zgrzamy nośniki w temperaturze stu pięćdziesięciu stopni w czasie dwóch minut. Po otwarciu prasy musimy nośniki rozdzielić jednym płynnym ruchem. Docinamy folię. Na prasie układamy koszulkę i przeprasowujemy ją przez około cztery pięć sekund. Na koszulce układamy folię, a transfer wykonujemy w czasie trzydziestu sekund w temperaturze stu pięćdziesięciu stopni. Po transferze koszulkę musimy odłożyć do ostygnięcia. Po ostygnięciu ściągamy folię transferową. Nadruk z folii Laser Dark No Cut wychodzi błyszczący. Aby go zmatowić, musimy użyć papieru Matt Finish. Wydruk matujemy w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni w czasie trzydziestu sekund.
Zdejmujemy koszulkę z prasy i czekamy do ostygnięcia. Po ostygnięciu ściągamy papier Matt Finish.